Life is life. Życie to jednak jest życie. Jak mnie tutaj śledzicie, to znacie trochę moją historię. To, że jestem zagorzałą fanką uwalniania emocji. I od dwóch lat powtarza się w kółko ciągle jedna i ta sama opowieść. Zrobiłam wszystko. <laughs> Tak jak od dziecka byłam nauczona. Stanęłam na rzęsach, uwalniałam emocje, naprawiałam sytuację zewnętrznie, wewnętrznie, a ona ciągle i ciągle i ciągle jak zaklęta powtarza się. I dziś powtórzyła się znowu. I do czego zmierzam? Wszystkie te moje wygibasy rozwojowe były po to, żeby pozbyć się tej sytuacji z tak zwanego pola hellingerowskiego. No i dlatego ona nie miała szansy zniknąć, bo chciałam się jej pozbyć. Wszystko to robiłam, żeby tego nie było. I dzisiaj przyszło coś innego. Nie wpadłam w dół, tak jak to znam, nie wpadłam w lęk, nie wpadłam w rozpacz. Było mi przykro, ale później zaczęłam się uśmiechać do tej sytuacji. I owszem, można uśmiechnąć się do tego, co ci się przydarza, ale nigdy wcześniej niż nie przerobisz tego starego, niż nie uwolnisz rozpaczy, lęku, a ja to wszystko robiłam, jak były te sytuacje. Przyszła rozpacz, to siedziałam z rozpaczą, przyszedł lęk, <laughs> siedziałam z lękiem, przyszła bezsilność, siedziałam z bezsilnością. Robiłam, co w danym momencie było najlepsze, ale zawsze dawałam do końca sobie odczuć to, co czuję. Nawet do tego momentu, kiedy nie miałam czasem siły wyjść z domu, bo wierzę, że wszystkie sytuacje, które mają zapis emocjonalny, mają szansę uwolnić się wtedy, kiedy ten zapis emocjonalny w pełni przyjmiemy i uśmiechniemy się do danej sytuacji, a czasem zapłaczemy. Dziękuję.